Gotuj się, obrońco żałosnej przyszłości. Bohater przeszłości oczekuje.
Tylko ty możesz go pokonać, Ben.
Jak będzie, młody człowieku? Chcesz się fechtować?
Nie. Nie walczę.
Nie, no co za lipa!
<laughs> I kto teraz stanie w obronie tej waszej ohydnej budowli? A? To był ostatni stęk, jaki dane ci było usłyszeć, dziecko.
Spuść trochę pary, bo się zagotujesz.
Jak wyłożyłem wam uprzednio, dżentelmen nie uderzy kobiety.
Skończ z tą kobietą! Jestem dziewczyną, a to był trzeci stęk.
Jak sobie życzysz.
Ben, to nie uciekłeś?
Musiałem się jakoś pozbyć natrętnych gapiów.
<laughs> Bystry przeciwnik.
Dobra, ludzie bezpieczni. Można się zmyć!
Nie truchlej, młodzieniaszku. Wpoję ci jedynie odrobinę szacunku do starszych osób.
Nie bój nic, kapitanie. Ocalę nas przed kalmarem.
Nie dam mu rady!
Oczywiście, że nie. Moje pokolenie wymyśliło Titanica, sterowce. A twoje co, chłopcze? Fast food, hipermarket. Nie macie nic, o co warto powalczyć.
Ben, przedstawienie było 4 lata temu. Dręczysz się wspomnieniami. I ja, i ty musimy przestać żyć przeszłością i spojrzeć w przyszłość.
Bluźnierca!
Pora utworzyć nową kolekcję wspomnień. Dobrych!
Dobrych. Dziadek Max ma rację. A właśnie, że mam o co walczyć. Gry wideo, smartfony. I jeszcze o rodzinę! Mam dziesiątki powodów do walki.
O losie, nie brak ci krzepy, byku, ale ja mam machinę z żelaza i stali i 7 ramion.
Twoje 7 kontra moje 4. Dżentelmeni się tak nie pojedynkują.
Co to miało znaczyć?
Pilnujemy przestrzegania zasad fair play, karaluch. <laughs>
Młody, wystarczy, że delikatnie pociągnę za... Zaraz poczujesz! Otwieraj! Parę! Wbijesz to sobie do mózgownicy czteroręki osiłku? Przeszłość zapanuje, a ja was pogrążę! I gdzie on polazł? Co za młodzież! Na jednej czynności nie potrafi się taki skupić. O, chytrze, krasny przyjacielu, ale wystarczy, że pociągnę. Dźwignię!
Mówili, że mamy stoczyć pojedynek, tak? En garde!
Zaiste. Angar!
Bijesz się jak mięczak! Dynka ci jakoś mocno paruje, parabuszku! Radzę się schłodzić!
Nie, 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 nie! Układ wydechowy zalewa woda! Niech to! Jak mogłem dać się tak podejść? W przyszłości nie będziesz miał tyle szczęścia! Ała! Skurcz łydki!
Ech, pech. A byłoby z tego takie miłe wspomnienie.
Dobra robota, Ben. Wysłałeś parabucha tam, gdzie jego miejsce, w przeszłość.
No przecież nam ucieka!
A dorwiemy go przy okazji. Ważniejsze, że spojrzałeś strachowi w oczy i go pokonałeś. Możesz być dumny.
Te, mierzenie się z przyszłością jest znacznie prostsze. Dziadku, spróbowałbym tych lodów.